Mówi się, że faceci mają w życiu łatwiej. Tylko że przynajmniej w jednej kwestii to absolutnie nie jest prawda. Bo kobieta z dwudziestoma pięcioma procentami tkanki tłuszczowej jest uznawana za całkowicie w normie, a facet już przy dwudziestu procentach często słyszy, że trochę się zapuścił. A jakby tego było mało, to właśnie okolice dwudziestu procent bardzo często okazują się ścianą, którą wyjątkowo trudno przebić. Jeżeli trenujesz, jesz mniej, a mimo to opona z brzucha po prostu nie chce zejść, to bardzo możliwe, że problemem nie jest jeden duży błąd, tylko kilka małych, których nawet nie zauważasz. Dobra wiadomość jest taka, że da się je naprawić, pod warunkiem, że najpierw je zobaczysz. Dlatego w tym filmie pokażę ukryte powody, przez które utrzymujesz powyżej dwudziestu procent tkanki tłuszczowej. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem i oprócz prowadzenia tego kanału zajmuję się klubem Stalowej Formy, który pomógł ponad tysiącu facetów przełamać stagnację na siłowni. Partnerem kanału jest K F D. Sprawdzone suplementy kupisz taniej z kodem STALOWY. Pierwszy błąd to skupienie wyłącznie na kilogramach, a nie składzie ciała, bo wtedy bardzo łatwo wpaść w pułapkę, w której faktycznie chudniesz, tylko że razem z tłuszczem pozbywasz się dużej ilości mięśni. A to jest dokładnie ten scenariusz, który kończy się tym, że jesteś trochę lżejszy, ale dalej miękki, z brzuchem, który wcale nie chce się zarysować. Wyobraź sobie dwie osoby startujące z tego samego punktu. Obie ważą sto kilogramów i mają dwadzieścia siedem procent tkanki tłuszczowej. Pierwsza z nich robi szybką redukcję z dużym deficytem, słabym treningiem i dietą typu byle było mało. Schodzi do osiemdziesięciu pięciu kilogramów, tracąc około dziesięć kilogramów tłuszczu i pięć kilogramów masy beztłuszczowej i w efekcie ma dwadzieścia procent body fatu. Druga osoba redukuje wolniej, ma odpowiedni rozkład makroskładników i trenuje siłowo. Też kończy na osiemdziesięciu pięciu kilogramach, ale traci około trzynastu kilogramów tłuszczu i tylko dwa kilogramy masy beztłuszczowej i kończy z szesnastoma procentami tkanki tłuszczowej. Te trzy kilo tłuszczu mniej i trzy kilo więcej mięśni to nie tylko lepsza sylwetka, ale także więcej siły i dużo lepsza sytuacja w kwestii dalszego robienia formy i unikania efektu jojo, gdyż im więcej mamy mięśni, tym nasz organizm chętniej spala tłuszcz. Gdzie zatem przebiega linia podziału między podejściem chcę jak najszybciej stracić kilogramy, a chcę stracić tłuszcz, ale zachować albo nawet dołożyć mięśnie, skoro są to dwa różne procesy? Podejście nastawione tylko na szybki spadek wagi oznacza zazwyczaj duży deficyt kalorii, byle jaki trening siłowy albo jego brak i dietę opartą głównie na tym, żeby było mało. Jeżeli treningu nie ma wcale, albo jest to przypadkowy zestaw ćwiczeń bez progresji i bez realnego bodźca do utrzymania mięśni, to organizm w takiej sytuacji robi dokładnie to, co jest dla niego logiczne. Skoro dostaje mniej energii i nie ma sygnału, że mięśnie są potrzebne, to zaczyna się ich pozbywać. Do tego dochodzi moda na, w cudzysłowie, magiczne rozwiązania typu Ozempic i podobne środki.
Szacuje się, że około dwadzieścia pięć do czterdziestu procent utraconej masy ciała przy stosowaniu tego środka to masa beztłuszczowa, w tym mięśnie. Czyli jeżeli ktoś na Ozempiku traci dziesięć kilogramów, to średnio sześć siedem kilogramów to tłuszcz, a trzy cztery to masa beztłuszczowa. Przy większych spadkach wagi skala problemu rośnie, bo przy utracie dwudziestu kilogramów mówimy często o pięciu do nawet ośmiu kilogramach masy beztłuszczowej. Są to dane zbierane wśród osób, które nie miały porządnego treningu siłowego podczas odchudzania, co w praktyce dotyczy większości pacjentów stosujących ten lek. Podsumowując, brak skupienia się na budowie lub utrzymaniu masy mięśniowej sprawia, że podczas redukcji zamiast poprawiać wygląd, po prostu robisz się mniejszy i słabszy. A jeżeli Twoim celem na dwa tysiące dwudziesty szósty jest bycie większym i silniejszym, to możesz dołączyć do klubu Stalowej Formy, w którym nasz zespół złożony z lekarza, trenera i psychologa oraz medalisty Mistrzostw Polski w trójboju siłowym przygotuje dla Ciebie szyty na miarę plan treningowy i dietetyczny oraz będzie kontrolował Twoje postępy. Okres świąteczny nie sprzyja idealnej diecie, dlatego dajemy możliwość dołączenia teraz, a startu od nowego roku. Dzięki temu rezerwujesz sobie miejsce z wyprzedzeniem i wchodzisz w dwa tysiące dwudziesty szósty z gotowym planem, zamiast dołączać w styczniu razem z tłumem. A to ważne, bo działamy jako mały zespół i nie będziemy w stanie przyjąć wszystkich chętnych po nowym roku. Jeżeli odkładasz decyzję, bardzo możliwe, że po prostu nie będzie już miejsca. Taka możliwość jest ważna tylko do końca tego tygodnia, czyli do dwudziestego pierwszego grudnia. Jeżeli chcesz przestać popełniać błędy, mieć jasny plan działania i w końcu realnie spalić tłuszcz, wejdź na stalowy szok kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Kolejny błąd to złe wyobrażenia o tym, jak naprawdę przebiega proces redukcji, bo wiele osób rezygnuje nawet nie dlatego, że dieta była zła, ale z powodu, że nikt ich nie uprzedził, jak to faktycznie wygląda. Po pierwsze, na redukcji bardzo często najpierw wyglądasz gorzej, zanim zaczniesz wyglądać lepiej. Wynika to z faktu, że na początku tracisz głównie glikogen i wodę, przez to mięśnie stają się płaskie. Z kolei ilość tłuszczu pozostaje praktycznie taka sama, więc sylwetka prezentuje się słabiej. Jeżeli nie masz świadomości, że jest to normalny etap, możesz uznać, że coś poszło nie tak i przerażony spadkiem formy natychmiast zamówisz posiłek bogaty w węglowodany i sól, odzyskując komfort psychiczny. Jest to klasyczne błędne koło, które prowadzi do tego, że nigdy nie doprowadzisz redukcji do końca. Musisz uwierzyć, że po tym chwilowym spadku formy nastąpi jej wyraźny wzrost, kiedy schodząca tkanka tłuszczowa zacznie odsłaniać ukrywane przez długi czas mięśnie. Konsekwencją braku świadomości tego, jak przebiega redukcja, jest też brak gotowości na wyzwania dnia codziennego.
Spalanie oponki z brzucha nie wygląda tak, że ustalasz jadłospis, zamykasz się w piwnicy i masz donoszone wyłącznie właściwe produkty. W prawdziwym świecie są wyjścia ze znajomymi,
Cielęta! Cóż, nie należy rozdzielać rodziny, to nieludzkie, prawda?
jedzenie na mieście, spotkania rodzinne, smaczne produkty w sklepie, przypadkowo zostawiony na stole obiad czy przekąska. Jest też babcia, która nie rozumie, czym jest redukcja, martwi się o twoje zdrowie, gdy odmawiasz trzeciej dokładki zupy i postawiła sobie za punkt honoru, żeby nie wypuścić cię z domu głodnego. To są sytuacje, które w różnych wariantach i natężeniu ze stuprocentową pewnością wystąpią w trakcie twojej redukcji. Dlatego nie będzie to prosta linia od punktu A do punktu B. Zdarzą się wahania i lekkie skoki wagi. Musisz być na to gotowy i nie zniechęcać się tym, że masa ciała nie spada liniowo przez cały okres. Do tego dochodzi brak realistycznego spojrzenia na tempo redukcji. Wiele osób myśli, że pozbycie się tłuszczu to kwestia kilku tygodni. Tymczasem warto to po prostu policzyć. Jeżeli ważysz sto kilogramów przy dwudziestu siedmiu procentach tłuszczu, to żeby zejść do piętnastu procent musisz spalić mniej więcej czternaście kilogramów sadła. Przyjmując, że kilogram tłuszczu to około siedem tysięcy siedemset kilokalorii, daje to ponad sto tysięcy kalorii do przepalenia. Przy deficycie rzędu pięćset kalorii dziennie oznacza to ponad siedem miesięcy redukcji. W praktyce tak długi okres warto rozdzielić etapami utrzymania wagi, więc realistycznie trzeba liczyć raczej około dziewięciu do dziesięciu miesięcy. To kawał czasu, ale prawda, choć bywa bolesna, pozwala podejść do tematu z cierpliwością, zamiast rzucać się na ekstremalne rozwiązania, których i tak nie da się utrzymać. Dochodzą też adaptacje metaboliczne, bo organizm nie jest głupi i kiedy przez dłuższy czas jesteś w deficycie, zaczyna oszczędzać energię. Sam fakt, że ważysz mniej, sprawia, że spalasz mniej kalorii w ciągu dnia. Dodatkowo maleje spontaniczna aktywność, rośnie zmęczenie, a głód się nasila. Musisz być więc gotowy na to, że z czasem konieczne będzie dalsze zmniejszenie podaży kalorii albo zwiększenie aktywności. Trzeci błąd to przekonanie, że skoro jem zdrowo, to automatycznie chudnę. I bardzo często zdrowe jedzenie staje się po prostu wygodną wymówką. Przez lata wbijano nam do głowy prosty podział. Fast foody i tłuste rzeczy tuczą, a sałatki, owoce i produkty fit powodują chudnięcie. W praktyce można schudnąć, jedząc wyłącznie w McDonaldzie i jednocześnie tyć na sałatkach. Sałatka solidnie zalana sosem z dodatkiem sera, orzechów i oliwy potrafi mieć więcej kalorii niż schabowy na smalcu. Żeby to udowodnić, Jeremy Ethier przeprowadził dość ekstremalny eksperyment. Przez trzydzieści dni jedna osoba z jego zespołu jadła wyłącznie w McDonaldzie. Jednocześnie pilnowano całkowitej kaloryczności diety i podaży białka. Efekt? Zgodnie z przewidywaniami badana osoba schudła około dwa i pół kilograma i straciła trzy centymetry w obwodzie pasa.
I nie, to nie jest zachęta do jedzenia fast foodów, tylko dowód na to, że o redukcji decyduje bilans energetyczny. Oczywiście trzeba jasno powiedzieć, że przetworzona żywność to słaby pomysł. Jest mało sycąca, łatwo ją przejadać i bardzo często nasila ochotę na kolejne porcje. Dlatego w praktyce znacznie łatwiej utrzymać deficyt, jedząc produkty nieprzetworzone. Ale to nie zmienia podstawowej zasady, że możesz jeść zdrowo, ekologicznie i czysto, a mimo to nie chudnąć, jeżeli nie kontrolujesz kalorii. Czwarty błąd nie będzie stricte dietetyczny, bo chodzi o przecenianie roli aktywności fizycznej w spalaniu tłuszczu. W skrócie, ludzie myślą, że dużo się ruszają, więc z automatu są w deficycie. Dowód? Przeprowadzono badanie, w którym uczestnicy najpierw robili cardio na bieżni, potem mieli oszacować, ile spalili i pójść na bufet, aby zjeść dokładnie tyle kalorii, ile uważają, że stracili podczas wysiłku fizycznego. Okazało się, że przy sesji spalającej dwieście kalorii ludzie myśleli, że spalili ponad osiemset. Potem jedli średnio pięćset pięćdziesiąt siedem kalorii, czyli prawie dwa i osiem dziesiątych raza więcej niż powinni. Przy sesji, która spalała trzysta kalorii, myśleli, że spalili niemal dziewięćset, a potem jedli średnio sześćset kalorii, czyli dwa razy więcej niż wykorzystali. Jak widać, wiele osób marzy o aucie, które pali mniej, a tymczasem to ich organizmy biją rekordy ekonomii. Szkoda tylko, że robią to akurat wtedy, kiedy próbują spalić oponkę z brzucha. Niestety trening na siłowni nie jest wyjątkiem. To ekonomiczna aktywność fizyczna, bo możemy tu liczyć na dwieście do czterystu kilokalorii na godzinę. Wystarczą raptem dwie kanapki z szynką, żeby to nadrobić. Więcej na godzinę spala na przykład bieganie, bo tu możesz już liczyć na jakieś dziewięćset kilokalorii. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, że liczba facetów, którzy mają ponad dwadzieścia procent tkanki tłuszczowej i potrafią nieprzerwanie biegać przez godzinę, jest niewielka. Raczej jest to w porywach dwadzieścia trzydzieści minut, co daje około czterystu kilokalorii. Przy bardziej intensywnym wysiłku trzeba też brać pod uwagę jego następstwa, takie jak zmęczenie i konieczność regeneracji i w jakimś stopniu także kolidowanie z treningiem siłowym. Do tego dochodzi drugi, mniej oczywisty problem – kompensacja. Im więcej dokładamy intensywnej aktywności, tym częściej organizm odbija to sobie poza treningiem. Jesteś bardziej zmęczony, więc więcej siedzisz. Mniej się wiercisz, mniej chodzisz, szybciej wybierasz windę zamiast schodów. Całkowity dzienny wydatek energetyczny rośnie zatem dużo mniej niż sugeruje zegarek, który pokazuje spalanie na treningu, ale nie pokazuje tego, ile kalorii w cudzysłowie zaoszczędziłeś, ruszając się mniej przez resztę dnia. Dlatego najskuteczniejszą aktywnością pod kątem spalania kalorii są zwykłe spacery. Nie wyglądają ambitnie, ale mają jedną ogromną przewagę. Da się robić codziennie, długo i bez konsekwencji. osiem do dwunastu tysięcy kroków dziennie to często trzysta do sześciuset kalorii spalone bez podbijania apetytu i bez potrzeby regeneracji.
Piąty błąd to klasyczne wydaje mi się. Wydaje mi się, że jem niewiele. Wydaje mi się, że sporo się ruszam. Wydaje mi się, że waga spada. Problem w tym, że organizm nie reaguje na wrażenia, tylko na liczby. I bardzo często to właśnie brak kontroli liczb sprawia, że redukcja stoi w miejscu, mimo że w głowie wszystko się zgadza. Bo dopóki nie zapisujesz, żyjesz w świecie szacunków, a szacunki prawie zawsze są na twoją korzyść. Najczęściej widać to na jedzeniu. Pełne posiłki pamiętasz, ale już podjadanie w ciągu dnia, kawa z mlekiem, garść orzechów, dwa gryzy po dziecku bardzo łatwo wypadają z pamięci, a to właśnie one często składają się na kilkaset dodatkowych kilokalorii dziennie. Dokładnie to samo dotyczy aktywności. Dużo chodzę brzmi dobrze, dopóki nie spojrzysz na kroki i nie zobaczysz czterech tysięcy dziennie. Często trenuję brzmi sensownie, dopóki nie policzysz, że w ostatnich dwóch tygodniach były trzy treningi zamiast sześciu. Bez liczb nie ma punktu odniesienia, a bez punktu odniesienia nie da się nic poprawić. Zapisywanie kardio, kalorii czy wagi nie jest po to, żeby się katować, tylko żeby sprawdzić, czy to, co ci się wydaje, ma cokolwiek wspólnego z rzeczywistością. Wtedy nadchodzi moment, w którym u wielu osób następuje olśnienie. To dlatego waga nie spada. Nie dlatego, że metabolizm się popsuł, tylko dlatego, że realny bilans wygląda inaczej niż się wydawało. Bonusowy szósty błąd to poleganie na sile woli, bo motywacja to chyba jeden z najbardziej przereklamowanych zasobów w całym procesie redukcji. Jest na to bardzo dobra historia.
Widzę ją, ale mam silną wolę. Ale mnie, proszę, stoja, zamknę ją do lodówki. Niech się chłodzi, nie ma to jak chłodna wódeczka. W ogóle mnie nie interesuje, w ogóle, ależ ja mam silną wolę. No nie, coś mi się jednak za tę silną wolę należy.
Kiedy Franco Columbu przygotowywał Sylwestra Stallone do roli Rockiego, a później Rambo, celem było mocne docięcie sylwetki i odsłonięcie mięśni. Stallone trenował jak wariat, miał jasny cel, lukratywne kontrakty i motywację, o jakiej większość ludzi może tylko pomarzyć. A mimo to pierwszą rzeczą, jaką zrobił Franco, było wyrzucenie z domu Stallone wszystkich wysokokalorycznych produktów i zostawienie tylko tego, co było wpisane w jadłospis. Dlaczego? Bo Columbu doskonale wiedział, że nawet Rocky i Rambo w jednym ciele nie wygrają z lodówką. Więc skoro nawet gość z taką mentalnością, jasnym celem zawodowym i presją całego Hollywood nie opierał diety na dam radę się powstrzymać, to na czym ty opierasz wiarę, że twoja siła woli wystarczy? Prawda jest taka, że skuteczna redukcja nie polega na ciągłym odmawianiu sobie, ale na tym, żeby nie musieć odmawiać. Jeżeli wysokokaloryczne jedzenie jest w domu, to prędzej czy później je zjesz. Natomiast jeżeli pod ręką masz tylko to, co pasuje do diety, cała reszta robi się nagle dużo prostsza. Daj znać w komentarzu, jakie błędy zauważyłeś u siebie podczas obecnej lub poprzedniej redukcji. Opisz je tak, żeby przestrzec przed nimi inne osoby, które również mają za cel zrzucenie tkanki tłuszczowej. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.